Wolne lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do biblioteki.
Rozdział dwunasty. Robinson opowiada kapitanowi swe dzieje. Plany odzyskania okrętu. Druga łódź buntowników przybija do wyspy. Robinson wciąga marynarzy w pułapkę i zabiera im łódź. Przywódca buntu pada z ręki kapitana. Namiestnik wyspy. Podczas tych zdarzeń Piętaszek i sternik poszli z moim rozkazem do łodzi i zabrali z niej wiosła oraz maszt i żagle. Po pewnym czasie zjawili się trzej marynarze, którzy z samego początku odłączyli się od reszty. Zdumiało ich wielce, że kapitan niedawno będący jeńcem jest na powrót ich panem i władcą. Dali się też bez oporu związać i to dopełniło miary naszego zwycięstwa. Mieliśmy teraz wraz z kapitanem dość czasu, by sobie wzajemnie opowiedzieć dzieje żywota. Ja zacząłem pierwszy, on zaś słuchał uważnie, a nawet z wielkim napięciem. Wielkie wrażenie wywarło na nim zwłaszcza owo zrządzenie opatrzności, skutkiem którego zaopatrzony zostałem w żywność, broń i amunicję. Wzruszenie go ogarnęło wielkie, gdy zestawił życie moje ze swoim i spostrzegł, że zostałem uratowany przez Boga po to, by mu z kolei ocalić życie. Siedział milcząc, ze łzami w oczach i ściskał mi raz po raz rękę, niezdolny wyrzec słowa. Gdyśmy tak ulżyli sercom swoim, wyprowadziłem go wraz z dwoma towarzyszami na szczyt mojej skały, a stamtąd po drabinie do wnętrza fortecy. Uraczyłem moich gości różnymi rzeczami. Potem zaś pokazałem im wszystko, co sporządziłem i czego dokonałem w ciągu długich lat samotności. Chodzili niby we śnie, nie mogąc uwierzyć przez czas dłuższy temu, co widzą i słyszą. Kapitana zajęły zwłaszcza moje urządzenia fortyfikacyjne oraz plantacja, która po latach dwudziestu utworzyła nieprzebyty wprost las. Powiedziałem mu, że wzorem panujących posiadam prócz rezydencji także pałac letni, który mu pokażę. Na razie jednak trzeba zająć się odzyskaniem okrętu. Przyznał mi zupełną rację, ale zakłopotał się wielce, gdyż na pokładzie było jeszcze dwudziestu sześciu marynarzy, którzy wzięli udział w buncie i wiedzieli dobrze, że wedle prawa muszą postradać życie. Dlatego też nie ulegało wątpliwości, że bronić się będą do upadłego z uwagi na to, iż w pierwszym porcie angielskim czeka ich stryczek. Nie sposób było pokonać ich tak małą liczbą ludzi, jaka tworzyła naszą gromadkę. Zapatrywania kapitana były aż nadto uzasadnione. Powiedziałem mu tedy, że jedynie podstępem zdołamy dojść do celu.
Spodziewałem się, iż załoga zniecierpliwiona długą nieobecnością towarzyszy wyśle drugą łódź dla ponaglenia powrotu. A zachodziła możliwość, że marynarze tej drugiej łodzi przybędą uzbrojeni w broń palną. Poradziłem więc przede wszystkim uszkodzić pierwszą łódź, by była niezdatna do użytku. Poszliśmy do niej i wyjęliśmy wszystko, co nam się mogło przydać. Była tam flaszka wódki, kilka sucharów, pełny róg z prochem oraz zawinięty w płótno żaglowe kilkufuntowy kawał cukru. Bardzo mu byłem rad, gdyż od niezmiernie długiego już czasu nie miałem w ustach cukru. Wiosła, maszt, ster i żagle zabrali już poprzednio piętaszek i sternik. To też wyniósłszy z łodzi wymienione przedmioty, wybiliśmy w dnie wielką dziurę. Czyniąc to, nie miałem na celu odzyskania okrętu, ale chciałem w razie niepowodzenia naprawić łódź i ruszyć nią na poszukiwanie Hiszpanów, o których nie zapomniałem wcale. Potem wyciągnęliśmy łódź tak daleko na piasek, że przypływ zabrać jej nie mógł. I właśnie zajęci byliśmy naradą, co dalej czynić, gdy nagle okręt dał strzał armatni i wywiesił flagę na znak, by łódź wracała. Ale żadna łódź nie odbiła od brzegu. Okręt dał jeszcze kilka sygnałów armatnich. Gdy zaś pozostały bez skutku, wysłano drugą łódź, która szybko zbliżać się zaczęła do wyspy. Przez lunetę naliczyłem dziesięciu marynarzy uzbrojonych w muszkiety. Okręt stał w odległości dwóch mil angielskich. To też łódź miała spory kawał do przepłynięcia. Przez ten czas oglądaliśmy za pomocą lunety twarze wioślarzy. Kapitan rozpoznał wszystkich i powiedział, że trzech spośród nich to ludzie uczciwi, którzy tylko pod grozą śmierci przystali do buntowników. Natomiast bosman, siedzący także w łodzi, i sześciu innych marynarzy byli to szubrawcy, najgorsi z buntowników. I kapitan zafrasował się wielce, czy damy radę takiej czeredzie zbrojnych. Uśmiechnąłem się tylko z tych jego obaw i powiedziałem mu, że ludzie w naszym położeniu stać winni wyżej ponad wszelki strach, gdyż każdy wynik, śmierć czy życie, oznacza oswobodzenie z wygnania. Przypomniałem mu własne życie moje na dowód, że wszystko dla mnie lepsze niż obecna sytuacja, a w końcu dodałem. Gdzież się zresztą podziała, kapitanie, pańska wiara, że Bóg uratował mi życie tylko po to, by pana ocalić? Ja osobiście nierad jestem jednemu tylko. Czemuż to? Spytał. Powiedziałeś pan, kapitanie, że w łodzi znajduje się trzech uczciwych marynarzy, a przeto życie ich musimy uszanować. Gdyby wszystkich dziesięciu było drabami, sądziłbym, że sam Bóg ich wydaje w nasze ręce. Wiedz pan bowiem, kapitanie, iż ktokolwiek dotknie stopą tej wyspy, popada w moc naszą, a życie jego lub śmierć od nas jedynie zależy.
Wyrzekłem te słowa głośno, z pełną wiarą i uśmiechem na ustach. To też dodały one odwagi kapitanowi i zaufania innym naszym towarzyszom broni. Gdy tylko łódź odbiła od okrętu, pośpiesznie rozdzieliliśmy naszych jeńców. Dwaj, o których kapitan miał najgorszą opinię, umieszczeni zostali w mojej jaskini skalnej w lesie, skąd wrócić by tak łatwo nie mogli, nawet gdyby zdołali poszarpać więzy. Postawiono w pobliżu skrępowanych jadło i napój, a eskortujący ich piętaszek dał im też kilka świec, by nie siedzieli po ciemku. Potem przyrzekł, że jeśli przez kilka dni zachowają się spokojnie, odzyskają wolność. W razie przeciwnym zostaną bezwzględnie rozstrzelani. Przyrzekli czekać cierpliwie. Podziękowali za żywność i światło, a gdy piętaszek odszedł, pewni byli, że stoi na straży przed jaskinią. Innych więźniów nie traktowaliśmy tak surowo. Dwaj niepewni pozostali w więzach, dwu zaś innych przyjąłem na polecenie kapitana do służby, odebrawszy od nich przysięgę, że będą żyć i umierać z nami. Wraz z tymi posiłkami liczyła teraz nasza armia siedmiu ludzi. I nie wątpiłem, iż damy radę tamtym dziesięciu, tym więcej, iż zdaniem kapitana było pośród nich jeszcze trzech uczciwych. Niedługo po ukończeniu tych przygotowań druga łódź wylądowała na wyspie. Załoga wysiadła i wciągnęła łódź daleko na piasek. Uradowało mnie to, gdyż obawiałem się, że ją zostawią na kotwicy w głębokiej wodzie pod strażą kilku towarzyszy, co by nam uniemożliwiło zdobycie tego statku. Zaledwo wysiedli, pospieszyli do pierwszej łodzi i zdumieli się, widząc, że jest pusta oraz przedziurawiona na dnie. Przez dobrą chwilę stali bezradni i rozmawiali o tej dziwnej przygodzie. Potem zaś zaczęli krzyczeć głośno dla zwołania towarzyszy. Gdy to nie odniosło skutku, stanęli kołem i oddali salwę. Odpowiedziało im tylko echo z lasu, a i ten sygnał spełzł na niczym. Siedzący w jaskini marynarze nie usłyszeli strzałów, zaś inni nie śmieli na nie odpowiedzieć. Bosman nie umiał sobie wytłumaczyć tego milczenia i postanowił, jakeśmy się dowiedzieli później, wrócić na okręt z meldunkiem, że cała załoga pierwszej łodzi poniosła na wyspie śmierć, a sama łódź została zniszczona przez nieznanego nieprzyjaciela. Nie tracąc tedy czasu, zepchnęli swą łódź z powrotem we wodę i wsiedli wszyscy. Kapitan zadrżał ze strachu. Pewny był bowiem, że po powrocie marynarzy okręt rozwinie żagle i odpłynie. Ale ta obawa okazała się przedwczesna. Ujechawszy małą przestrzeń, łódź zawróciła. Przybiła na nowo do wyspy, a załoga wysiadła, zostawiając jednak trzech marynarzy jako straż przy statku. Reszta ruszyła w głąb wyspy, by ją zbadać. Rozczarowało nas to wielce, gdyż nawet w razie pokonania tych siedmiu marynarzy, którzy wysiedli, nic by nam z tego nie wyszło, gdyby tamci trzej wrócili do okrętu z zawiadomieniem. Okręt odpłynąłby w takim razie na pewno. Nie było jednak na razie innej rady, jak czekać, co się dalej stanie.
Siedmiu marynarzy poszło w głąb wyspy, zaś trzej pozostali zarzucili kotwicę w pewnej od lądu odległości, czekając na powrót towarzyszy. Skutkiem tego nie było mowy o zdobyciu łodzi. Maszerujący szli szeregiem w kierunku fortecy. Śledziliśmy każdy ich ruch, oni zaś widzieć nas nie mogli. Czekaliśmy, aż podejdą blisko, by dać salwę. Dotarłszy do wzgórza, z którego mogli objąć spojrzeniem znaczną część północnego krańca wyspy, podnieśli wielki krzyk i wrzeszczeli tak długo, aż wszyscy ochrypli. Uznali potem widocznie, że niebezpiecznie jest iść dalej w nieznaną okolicę. Usiedli przeto pod drzewem i zaczęli się naradzać. Łatwo by nam przyszło pokonać ich, gdyby zasnęli jak poprzednicy. Ale zachowali ostrożność wobec niebezpieczeństwa, mimo że go nie znali wcale. Kapitan powziął myśl, która mi przypadła do gustu. Jeśli by marynarze dali raz jeszcze salwę sygnałową, należało rzucić się na nich, zanim zdołają nabić muszkiety i obezwładnić wszystkich. W ten sposób osiągnęlibyśmy nasz cel bez rozlewu krwi, na czym to właśnie wielce zależało zacnemu kapitanowi. Ale marynarze nie dali salwy sygnałowej. Musieliśmy tedy czekać bezczynnie w zasadzce. Przyszło mi na myśl, że może za nastaniem mroku zdołamy podstępem zwabić na ląd strażników łodzi. Po długich obradach marynarze wstali i ruszyli z powrotem ku wybrzeżu. Bali się widać nieznanych niebezpieczeństw, których ofiarą padli ich towarzysze. Postanowili tedy wrócić i odpłynąć. Zauważywszy ich zamiar, podzieliłem się ową obawą z kapitanem, a biedak ten popadł w straszną rozpacz. Zaraz jednak błysnęła mi myśl o podstępie, za pomocą którego można by buntownikom przeszkodzić w tym zamiarze. Kazałem piętaszkowi i sternikowi pobiec co prędzej na zachodnie wybrzeże, tam gdziem stoczył pierwszą walkę z dzikimi, wejść na wzgórze i krzyczeć co sił w piersiach tak, by buntownicy usłyszeli i odpowiedzieli. Potem mieli wysłańcy cofnąć się, krzycząc ciągle w las i gnać szerokim kręgiem w kierunku, który im dokładnie wyznaczyłem. Marynarze mieli właśnie wsiadać do łodzi, gdy nagle rozbrzmiały z głębi wyspy donośne, przeciągłe okrzyki piętaszka i sternika. Zaczęli nadsłuchiwać. Spoglądali po sobie, naradzili się pośpiesznie, potem zaś pobiegli żwawo wybrzeżem w stronę zachodnią, w ślad za głosami aż do rzeczki, która im zastąpiła niespodzianie drogę. Stało się, com przewidział. Przywołali łódź, by ich przewiozła na drugi brzeg wezbrany właśnie skutkiem przypływu wody. Łódź podpłynęła trochę w górę rzeczki i wysadziła załogę na przeciwległym brzegu. Ponieważ zaś było tu z pozoru całkiem bezpiecznie, przeto marynarze przywiązali statek liną do drzewa i poszli dalej, zabierając ze sobą jednego ze strażników, by wzmocnić swą gromadkę.
Trudno było życzyć sobie czegoś lepszego. Gdy tylko marynarze pobiegli na poszukiwania niewidzialnych krzykaczy, wypadłem z towarzyszami z zasadzki, przekroczyłem rzeczkę w części górnej, płytkiej i rzuciliśmy się na dwóch strażników. Jeden leżał w trawie, drugi na dnie łodzi i wpadli nam w ręce, zanim się spostrzegli. Leżący w trawie chciał uciekać, ale kapitan zwalił go na ziemię, po czym drugi poddał się bez namysłu. Wyszło na jaw, że ten drugi został przemocą nakłoniony do buntu. Przeto wstąpił w nasze szeregi i wytrwał uczciwie do końca na stanowisku. Tymczasem Piętaszek i Sternik wywabili marynarzy tak daleko w głąb wyspy, że nie mogli oni wrócić do łodzi przed zapadnięciem nocy. Zjawili się w końcu przy nas, strasznie zmęczeni, co było również miarą zmęczenia tych, którzy ich szukali. Nie było teraz nic innego do roboty, jak czekać nadejścia buntowników, by się na nich rzucić pod osłoną ciemności. Po kilku godzinach zaczęli nadciągać pojedynczo, wołając towarzyszy, by się śpieszyli. Wszyscy klękli, żalili się i wzdychali, rozgoryczeni długim szukaniem i bieganiem, od którego poranili sobie nogi. Dotarłszy do łodzi, stanęli oniemiali. Była pusta. Leżała wysoko na piasku skutkiem odpływu, a dwaj strażnicy znikli. Ten i ów zaczął dowodzić, że albo wyspa jest zaczarowana, albo posiada mieszkańców, którzy wymordowali załogę pierwszej łodzi i teraz czyhają także na ich życie. Wołali po nazwisku dwóch brakujących jeszcze towarzyszy kilkadziesiąt razy, ale nie otrzymali odpowiedzi. Bezradni i zrozpaczeni chodzili po brzegu rzeczki. Wsiadali do łodzi, kładli się na duchtach, chcąc odpocząć, wyłazili ponownie na ziemię i wałęsali się tu i tam bez celu. Ludzie moi chcieli kilka razy już napaść na zatrwożonych, by z nimi skończyć. Ja jednak postanowiłem czekać pomyślniejszej jeszcze sposobności, albowiem wolałem szczędzić krwi zarówno nieprzyjaciół, jak i własnych wojowników. A to tym więcej, że buntownicy byli doskonale uzbrojeni. Po pewnym czasie poleciłem Piętaszkowi i kapitanowi, by podeszli na czworakach jak najbliżej, ale zaleciłem im strzelać tylko na pewniaka. Posłuszni rozkazowi znikli zaraz w ciemności. Przypadek zrządził, że bosman oddalił się od reszty wraz z dwoma towarzyszami. Był on jednym z głównych podżegaczy na pokładzie okrętu. Teraz zaś klął i żalił się najgłośniej. Skierował się właśnie w stronę naszego patrolu. Widząc, że los wydał mu w ręce łotra, kapitan mógł ledwo powstrzymać się aż do chwili, kiedy tenże stanął w odległości strzału. Zrazu poznał tylko jego głos. Teraz jednak zobaczył całą postać buntownika. Skoczył na równe nogi, za nim Piętaszek i strzelili obaj jednocześnie. Trafiony w głowę padł trupem bosman. Jeden z jego towarzyszy otrzymał ranę w brzuch, a drugi uciekł. Bezpośrednio po strzałach wystąpiłem do boju z moją armią. Liczyła ona siedmiu ludzi. Generał Robinson Crusoe, adiutant Piętaszek, potem zaś kapitan Sternik podróżny i trzej jeńcy wojenni, którym powierzyłem broń.
W ciemności nieprzyjaciel nie mógł dostrzec, jak nas mało, i to była sprzyjająca okoliczność. Kazałem schwytanemu strażnikowi łodzi wołać buntowników po nazwisku, mając nadzieję, że ich to skłoni do układów i przyjęcia moich warunków. Marynarz podszedł i krzyknął. Tomie Smith! Tomie Smith! Tom nastawił uszu. Czyś to ty, Jack? Odkrzyknął, poznawszy głos. Tak, to ja, Tomie! Radzę ci, rzuć na miłość boską broń i każ to zrobić innym. Inaczej wszystko przepadnie. Poddajcie się póki czas. Komu mamy się poddać? Spytał Tom. Któż tego żąda? Tu stoi nasz kapitan wraz z pięćdziesięciu żołnierzami, odparł Jack. Od pół godziny śledzą oni was. Bosman padł trupem, Will Tray dogorywa, ja jestem w niewoli. A jeśli się nie poddacie, zginiecie wszyscy marnie. Czy zostaniemy ułaskawieni w razie poddania się? Spytał Tom. Spytaj sam kapitana, odparł Jack. Kapitan słyszał oczywiście wszystko. Poczekał dwie minuty, potem zaś przemówił. Hej, Smith! Wiesz dobrze, kto do ciebie mówi, gdyż znasz mój głos. Jeśli natychmiast złożycie broń i oddacie się w niewolę, daruję wam życie. Wszystkim z wyjątkiem Willa Atkinsa. Na miłość boską, kapitanie, miejże litość! Krzyknął Atkins z rozpaczliwym strachem. Czemuż ja mam dać głowę? Wszakże nie uczyniłem nic gorszego od innych. To było kłamstwo. W chwili wybuchu buntu Will Atkins pierwszy podniósł rękę na kapitana. Związał go i obrzucił obelgami i klątwami. W odpowiedzi rozkazał mu kapitan zdać się na łaskę i niełaskę. I dodał, że los jego zależy od namiestnika tej wyspy. Namiestnikiem byłem ja, który to tytuł nadany mi już podczas poprzednich układów w zupełności mnie zadowalał. Buntownicy stracili już całą otuchę. Bez wahania też rzucili zaraz broń i zaczęli błagać kornie o darowanie życia. Jack i dwaj jego towarzysze związali z rozkazu kapitana buntowników. Zaś reszta mej armii, której liczby w ciemności dostrzec nie było można, wzięła ich w niewolę oraz zajęła łódź. Ja sam wraz z mym adiutantem pozostałem niewidzialny, jak to mówią, ze względów politycznych. Kapitan przedstawił buntownikom w ostrych słowach, jakiej się dopuścili zbrodni, a potem jak głupio postąpili. Choćby czyn taki ukrywać się dał przez pewien czas, to w końcu musieliby wszyscy zawisnąć na stryczku w pierwszym zaraz porcie, do którego by zawinęli.
Okazali wielką skruchę i błagali ze łzami o życie. Kapitan oświadczył im, że nie są jego jeńcami, ale namiestnika wyspy. W zaślepieniu swym sądzili, że przybijają do miejsca niezamieszkałego, ale Bóg zrządził inaczej. Wyspa ta jest nie tylko zamieszkała, ale zostaje pod władzą namiestnika, w dodatku Anglika, który ma przeto prawo sądzić ich wedle prawa angielskiego, czyli niezwłocznie powiesić. Ponieważ jednak otrzymali na razie ułaskawienie, przeto zostaną odstawieni do Anglii, gdzie będą podlegali ustawowej karze. Odnosi się to do wszystkich, z wyjątkiem Willa Atkinsa, który może uczynić obrachunek z Bogiem, gdyż zostanie powieszony o świcie. Przemowa ta, będąca wymysłem samego kapitana, wywarła druzgoczące wrażenie. Will Atkins padł na kolana i zaczął błagać kapitana, by się raczył wstawić za nim do namiestnika, a inni prosili także żarliwie, by ich nie wieziono do Anglii. Z tych wszystkich wydarzeń wyciągnąłem wniosek, że bliski już jest czas mego wyzwolenia.
Audiobook pochodzi z darmowej biblioteki internetowej Wolne Lektury. Wspólnie możemy udostępniać kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do nowych nagrań. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, zmieniać i publikować pod warunkiem przestrzegania prostych zasad, które znajdziesz na stronie wolne lektury kropka p l.